Żona dla Polaka hitem T V P? Wyniki oglądalności są jednoznaczne. Program Żona dla Polaka zadebiutował na antenie T V P zaledwie kilka tygodni temu, a już zdążył zgromadzić sporą widzownię i szerokie grono sympatyków. Teraz znane są dokładne wyniki oglądalności nowego show. Czy sympatia fanów znalazła swoje odzwierciedlenie w liczbach? Przekonajcie się, wszystko jasne. Żona dla Polaka to nowa propozycja programowa T V P jeden, która przyciągnęła widzów swoją unikalną formułą. Program łączy elementy reality show i telewizyjnych poszukiwań miłości. Bohaterowie, czterej polscy kawalerowie mieszkający w Chicago, Sebastian, Łukasz, Mariusz i Mateusz, wyruszają na emocjonującą podróż, by odnaleźć swoje przyszłe żony. A jak wypadło nowe show pod kątem oglądalności? Będziecie zaskoczeni, Żona dla Polaka podbija serca widzów. Imponujący start nowego programu. Program Żona dla Polaka to unikalny reality show, w którym czterej polscy kawalerowie z Chicago próbują odnaleźć miłość swojego życia. Widzowie mają okazję poznać różnorodne historie uczestników i zobaczyć, jak poszukiwania szczęścia wyglądają w obliczu codziennych wyzwań i osobistych marzeń. Dodatkowym atutem programu jest ciepły i dowcipny komentarz narratora, Kacpra Kuszewskiego, który dodaje opowieści lekkości i humoru, co doceniają widzowie, liczby mówią same za siebie. Jak się okazuje, nowy program randkowy T V P jeden Żona dla Polaka zadebiutował z sukcesem, gromadząc przed telewizorami średnio jeden i jedenaście setnych miliona widzów. Trzy pierwsze odcinki reality show zgromadziły przed telewizorami jeden i siedem setnych miliona widzów, co przełożyło się na osiem i dwadzieścia cztery setne procent udziału w grupie cztery plus i pięć i dziewięćdziesiąt cztery setne procent w od szesnastu do pięćdziesięciu dziewięciu, co się wydarzyło w trzecim odcinku Żony dla Polaka? W trzecim odcinku programu uczestnicy starali się lepiej poznać swoje kandydatki, organizując różnorodne spotkania i wyzwania. Łukasz zaprosił kobiety do domu swojej siostry w Chicago, gdzie rozmowy o jego zaletach i wadach wywołały żywą dyskusję.
Zazdrość między uczestniczkami była zauważalna, a Łukasz postanowił spędzić czas z każdą z nich. Mariusz natomiast zaplanował sportowe wyzwanie w sali bokserskiej, gdzie najbardziej zaangażowana okazała się Basia, robiąc na nim największe wrażenie. Sebastian zmierzył się z wyzwaniem zagubionych bagaży uczestniczek i zabrał Agatę na zakupy, co wywołało mieszane uczucia u pozostałych kobiet, zwłaszcza u Angeliki, która chciała więcej czasu sam na sam z bohaterem. Agata jasno wyraziła swoje oczekiwania wobec Sebastiana, grożąc wyjazdem, jeśli ich relacja nie nabierze tempa.